Bowling, czyli popularnie mówiąc gra w kręgle, to w naszym kraju dyscyplina niezbyt popularna, głównie ze względu na brak obiektów przeznaczonych do tego celu. Popularyzacji tego sportu nad Bystrzycą podjęli się włodarze Lublin Plaza, organizując w minionym tygodniu pierwsze mistrzostwa naszego miasta.
Organizatorom imprezy przyświecały dwojakie cele, nie tylko czysto sportowe, lecz także charytatywne.
Chcieliśmy połączyć ideę zbiórki charytatywnej na rzecz Misericordia, czyli Fundacji naszego Rynku Lubelskiego, przy zjednoczeniu przy sporcie samorządowców, dziennikarzy i wyższe uczelnie.
Do rywalizacji przystąpiło ostatecznie 16 trzyosobowych drużyn reprezentujących instytucje i firmy ze stolicy naszego regionu oraz redakcje lokalnych mediów. Nie zabrakło oczywiście zespołu Telewizji Lublin. Nasza ekipa, składająca się z absolutnych debiutantów, jeśli brać pod uwagę tego typu zmagania, walczyła bardzo dzielnie, podobnie jak inni uczestnicy turnieju.
I bardzo się z tego cieszymy, że jednak grają po to właśnie, żeby wygrać, a nagrody są bardzo fajne i myślę, że duch walki jak najbardziej się obudził we wszystkich.
Ostatecznie po rywalizacji w grupach, półfinałach i finale tytuł drużynowego mistrza Lublina w bowlingu zdobyła drużyna Gazety Wyborczej, wyprzedzając Nowy Tydzień. Okazja do rewanżu już za rok.
A o wyniku naszej drużyny na razie sza. Podobno w przyszłym roku